Udało nam się przejąć fort, ale jakim kosztem? Prawdę mówiąc, naważyliśmy sobie niezłego piwa. Nie dość, że nie dotarliśmy do fortu przed wojskami węża, to jeszcze nie udało nam się go utrzymać tak długo, jak planowaliśmy. Na szczęście w głębi lądu znaleźliśmy jeszcze solidniejszą twierdzę, a jej mieszkańcy okazali się miłośnikami smoły.
Uwaga!
Potrzeba nam broni, sir.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam nowych
Musimy wykorzystać tę smołę, kapitanie. Tylko tak zdołamy się obronić.
Jakieś polecenia?
Za chwałę!
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam broni, sir.
Czekamy na rozkazy. Już tam zmierzamy.
Potrzeba kamienia.
Pozdrawiamy cię!
Jesteśmy
Jesteśmy gotowi!
Możesz na nas liczyć.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Tak?
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Potrzeba smoły.
Potrzeba nam
Czekamy na rozkazy.
Jesteśmy gotowi!
broni, sir. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Mój panie! Naprzód!
Czekamy na rozkazy, sir.
Prawie nie mamy już żywności, sir.
Wieprza atakują. Łucznicy w gotowości.
Twoja popularność.
Możesz na nas.
Czy ja służę
Kolos!
Dokąd idziemy?
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba złota.
Odparliśmy ataki wroga. Ser, spichlerz jest pusty. Nie masz wystarczającej ilości złota. Ludzie opuszczają zamek. Zwiadowcy donoszą, że silny oddział wojsk wieprza maszeruje w naszym kierunku. Wojska wieprza atakują. Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się.
Pozdrawiamy cię! Jesteśmy gotowi! Wojownicy,
Czekamy na rozkazy. Stan skarbca bez zmian. Do tego obiektu nie przypisano.
Niemal mi ich szkoda.
Lord jest atakowany. Wróg został pokonany. Skarbca bez zmian, mój panie. Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować. Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować. Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser. Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika.
Złoto wpływa do naszego skarbca, ser.
Potrzeba kamienia.
Nie masz wystarczającej ilości złota. Mój łuk będzie ci służył. Mój panie!
Potrzeba smoły.
Złoto wpływa do naszego skarbca, ser.
Potrzeba kamienia. Potrzeba kamienia.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser. Nie masz wystarczającej ilości złota. Zwiadowcy donoszą, że silny oddział wojsk wieprza maszeruje w naszym kierunku. Wojska wieprza atakują. Jakieś polecenia?
Pozdrawiamy cię. Jesteśmy gotowi, panie. Czekamy na rozkazy. Wojownicy do ataku. Żyję, aby ci służyć.
Potrzeba nam broni, ser. Obrońcy zamku trzymali się dzielnie. Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir. Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir. Odkrywka smoły musi być założona nad zbiornikami smoły na bagnach.
Nie można tutaj tego zbudować, panie.
Odkrywka smoły musi być smoły musi być założona nad zbiornikami smoły na bagnach.
Nie można tutaj tego zbudować.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam
Tak jest.
Jesteśmy gotowi.
broni, ser.
Tak jest.
Pozdrawiamy cię.
Już tam zmierzamy. Ruszamy natychmiast. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Czekamy na rozkazy.
Tak jest.
Potrzeba nam broni, ser.
Jesteśmy gotowi.
Ruszać się, psy.
Potrzeba drewna.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Za mało drewna, mój panie. Potrzebujemy więcej drewna.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni,
Uwaga!
Mój panie.
ser. Zwiadowcy donoszą, że silny oddział wojsk wieprza maszeruje w naszym kierunku. Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam broni,
Uwaga!
Czekamy na rozkazy, sir.
ser.
Szybki marsz!
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Wojska wieprza atakują.
Potrzeba smoły.
Czekamy na rozkaz. Zapasy
Żyję, aby ci służyć. Co rozkaz?
Czekamy na rozkaz.
Jesteśmy gotowi.
Potrzeba nam broni, ser.
Ruszać się!
Odparliśmy ataki. Złoto wpływa do naszego skarbca, ser. Prawie nie mamy już żywności, ser. Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne. Prawie nie mamy już żywności, ser. Nasze zapasy złota stale rosną.
Potrzeba nam broni, potrzeba nam broni, ser.
Czekamy na rozkazy.
Pozdrawiamy cię.
Wyruszamy.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne. Prawie nie mamy już żywności, ser.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba
Jesteśmy gotowi!
nam broni, ser.
Jesteśmy gotowi!
Już tam zmierzamy.
Mój panie!
Czekamy na rozkazy, sir.
Tracimy trochę pieniędzy, mój panie. Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser. Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne. Prawie nie mamy już żywności, ser.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam broni, ser.
Uwaga! Sir. Szybki marsz.
Niebezpieczeństwo, panie. Ogromna armia wieprza wkrótce stanie u naszych bram. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Potrzeba smoły.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam broni, ser. Wojska wieprza atakują. Potrzeba nam broni.
Nie ma przejścia?
Żyję, aby ci służyć. Wykażcie się męstwem.
Tak? Ruszamy natychmiast. Łucznicy do gotowości.
Zapasy w spichlerzu są bardzo. Prawie nie mamy już żywności, ser. Wróg został pokonany. Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Prawie nie mamy już żywności, sir.
Co rozkaże?
Potrzeba nam broni, sir.
Uwaga! Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam broni, sir.
Wyruszamy.
Prawie nie mamy już żywności, sir. Zapasy w spichlerzu są... Potrzeba nam, potrzeba nam broni, sir.
Czekamy na rozkazy. Uwaga!
Pozdrawiamy cię.
Już tam zmierzamy. Jakieś polecenia?
Prawie nie mamy już żywności, sir. Potrzeba nam broni, sir.
Na ramię broń.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Uwaga!
Potrzeba nam broni, sir.
Gotowi do boju, sir.
Jesteśmy gotowi!
Mój panie! Wyruszamy!
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba więcej złota.
Czekamy na rozkazy.
Kawałek drogi.
Czekamy na rozkazy, sir.
Potrzeba nam broni, sir.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam broni, sir.
Uwaga! Żyję, aby ci służyć.
Kawałek drogi.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam broni, sir.
Uwaga! Co rozkażesz?
No to w drogę.
Pozdrawiamy cię!
Wyruszamy! Naprzód! Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam broni, sir.
Jesteśmy gotowi!
Kawałek drogi. Potrzeba nam broni.
Złoto wpływa do naszego skarbca, sir.
Mój panie!
Kawałek drogi. Potrzeba nam broni, sir.
Potrzeba złota.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Nasze zapasy złota stale rosną. Potrzeba nam broni, sir.
Uwaga! Na pozycjach! Ruszać się!
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni,
Uwaga!
Czekamy na rozkazy, sir.
ser. Ruszamy natychmiast. Wyruszamy. Prawie nie mamy już żywności, ser. Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne. Potrzeba nam broni, ser.
Czekamy na rozkazy. Żyję, aby ci służyć.
Już tam zmierzamy. Ruszamy natychmiast. Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne. Czekamy na rozkazy.
Uwaga!
Do rozkazu.
Niebezpieczeństwo, panie. Ogromna armia wieprza wkrótce stanie u naszych bram. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Potrzeba smoły.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Pozdrawiamy cię!
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Wojska wieprza atakują. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Łucznicy w gotowości.
Chyba mają dość, panie.
Nie można tutaj tego zbudować. Obrońcy zamku trzymali się dzielnie.
Jesteśmy gotowi.
Prawie nie mamy już żywności, ser. Wiadomość od wieprza. Zabiję cię. Zabiję. Zwycięstwo!